Cześć! W dzisiejszym filmie zastanowimy się, czym jest motywacja wewnętrzna, a czym jest motywacja zewnętrzna. Motywacja zewnętrzna to jak narkotyk. Przez chwilę czujesz się fajnie, ale później czujesz jakiś spadek, czujesz brak energii, czujesz frustrację, ponieważ musisz ciągle brać tego więcej, a motywacja zewnętrzna niestety jest wyczerpywalna. Motywacja wewnętrzna to bardziej droga niż sam cel, czyli ten cały proces, pokonywanie jej, czyli radości wynikające z trudu, z próbowania, z pokonywania własnych słabości, z pokonywania komfortu, który nam na co dzień jest dawany w postaci łatwego jedzenia, w postaci łatwego seksu, w postaci łatwego pieniądza i przez to stajesz się leniwy i sfrustrowany. Zacznij robić coś więcej niż tylko siedzenie lub leżenie.